Pum, pum, pum. Pum. Witajcie moi kochani, jak się zapytałem na społeczności, czy chcecie paradoksy, to oczywiście odpowiedź brzmiała tak. Ale oprócz tego napisaliście, żebym nagrał nowe, nowe sekrety sąsiadów. Nowe sekrety? Znałem tylko stare sekrety sąsiadów, byłem zacofany. Czyli tak jakby nie stare, tylko te zwyczajne sekrety sąsiadów. I to ogólnie będzie pierwszy raz w życiu, kiedy nagrywam paradoksy bez, bez żadnego obczajenia tego, o czym jest ten odcinek. W sensie, wiecie, zawsze sobie wbijam tam, oglądam, trochę czytam opis, żeby wiedzieć mniej więcej, o czym to będzie. Ale tym razem nie mam pojęcia totalnie, po prostu wybrałem odcinek pierwszy nowych sekretów sąsiadów. Kto mi zabroni, kto mi zabroni, po prostu wybrałem pierwszy odcinek, mogę, nie? Chyba. I możemy zawrzeć taką umowę. Jeśli ten film będzie miał więcej niż trzy tysiące łapek w górę, trzy, czyli co najmniej trzy tysiące jeden, to wracam do regularnych paradoksów, okej? Zgoda? Dobra, zobaczmy, o co chodzi w tym pierwszym odcinku nowych sekretów sąsiadów. A w sumie co, co było, co było ze... Co było złego ze starymi? Czemu teraz są nowe? Czemu po prostu nadal nie są sekrety sąsiadów?
Wszyscy mamy sąsiadów, ale czy wiemy, kim oni naprawdę są?
No już, już od razu widzę, że jest lepsza jakość tutaj i też lepsze domy mają. W starych tych odcinkach to jakość była tragiczna.
Oto Jan Kowalewski i jego żona Alicja, farmaceuci. Para od trzydziestu lat jest małżeństwem. Ich syn Antoni, choć wyprowadził się z domu, odwiedza rodziców, kiedy tylko ma na to chwilę czasu.
Możesz przekazać to Karolinie?
No ja przecież sam?
Moja nowa książka z dedykacją. Ja nie mogę, śpieszę się.
Dobrze.
Pa!
Spotyka się z nimi, kiedy tylko ma chwilę czasu. Bra. Czyli przyjeżdża powiedzieć: siema, trzymaj książkę z dedykacją, bo jestem kozakiem sławnym i w ogóle. No dobra, ale spadam, bo jadę robić różne inne ważne, ważne rzeczy. Tylko na to miałem czas, żeby dać tę książkę, nic więcej.
Karolina i Stefan Skała są sąsiadami Kowalewskich. Stefan pracuje jako weterynarz.
Z tej perspektywy ten gościu, co robi grilla, wygląda jak taki ten aktor filmów dla dorosłych. Boję się użyć innego słowa, bo wiadomo, demonetyzacja. Może to jest on i zaraz będziemy mieli bardzo ciekawy plot twist. Już w sumie to żaden plot twist, bo żeby był plot twist, to pierw chyba musi być jakiś plot, nie? Jeszcze się nic nie wydarzyło.
Jest znacznie młodszy od żony. Sąsiedzi tworzą zgraną paczkę przyjaciół. Karolina i Stefan to dobrzy znajomi Alicji i Jana. Czy Karolina zniszczy tę przyjaźń?
Stawiam sześćset Dogecoinów na to, że zniszczy.
Tego dnia Alicja i Karolina szykują się na spacer po pobliskim lesie.
Ach, zapomniałabym. Mój syn zostawił coś dla ciebie. O, proszę.
Nic nie mówił, że pisze książkę.
Trudno mi było utrzymać język za zębami. Wierz mi, chciałam ci się pochwalić, ale jestem z niego taka dumna. No otwórz.
Czy ja wiem, czy książka to jest taki powód do dumy? W sensie każdy może chyba napisać książkę, nie? No to tak, dosłownie każdy, kto umie pisać. Mogę napisać na przykład książkę o moim najgorszym, nie wiem, zatwardzeniu życia i czy to będzie powód do dumy? No nie wiem, znaczy, no dla, dla rodziców pewnie nie, ale dla mnie na pewno.
Dedykacja Antosia bardzo mnie wzruszyła. Zawsze wiedziałam, że osiągnie sukces, dlatego chętnie pomagałam mu w nauce. Spotykaliśmy się nawet wtedy, kiedy przestał już mieć problemy z dysleksją.
Stał się dla mnie kimś więcej niż tylko pacjentem i wiem, że ja dla niego też nie jestem tylko panią, która pomogła mu nauczyć się czytać.
Ale ta kobieta ma dziwnie pomalowane usta, nie? Tak się robi? Ja się nie znam, ale to dziwnie wygląda, tak jakby miała tylko tutaj, nie? Tu pomalowane. W sensie jakby chciała obrysować taki obrys zrobić szminką. Dziwne, dziwne. I to z przerwami jeszcze.
Dedykacja od Antoniego niespodziewanie staje się przyczyną konfliktu między sąsiadami.
Wszystko w porządku?
No nie bardzo.
A co się stało? No to może wejdziesz.
Posłuchaj, y, wiesz, że twój syn napisał książkę, tak?
<laughs> No.
I wiesz, że napisał w niej dedykację dla Karoliny.
Wiesz, przeczytałem ją i w ogóle mi się nie podobała. Totalnie zepsuła mi dzień. A wątek o tym zjedzeniu pięciu opakowań szokobonsów naraz to jest jakiś totalny obłęd. O nie, czekaj. To, <laughs> to była moja książka pod tytułem Zatwardzenie stulecia.
No tak, Alicja mi powiedziała. Ale w czym problem?
Czym problem?
No.
O mój Boże, to uczucie, kiedy aktor próbuje zachowywać się naturalnie, w sensie grać naturalnie zachowującego coś się z sąsiada. Cześć sąsiedzie, co tam u ciebie słychać? Z żonką wszystko dobrze? Wszystko dobrze? Szkoda, że nie mam tych takich tnących rzeczy.
Dla tej, bez której byłbym nikim, zmieniłaś moje życie dla mojej pięknej wróżki Antoni. Co to ma być?
Nie no, serio, co to ma być? Dla mojej pięknej wróżki? Bra. Coś takiego napisałbyś do swojego crusha z pierwszej podstawówki, okej?
Przecież wiesz, że znają się od dawna i są przyjaciółmi, tak?
Przyjaciółmi, Janek, przyjaciele tak do siebie nie mówią.
Ej, co próbujesz mi powiedzieć? Chyba nie myślisz poważnie, że...
Słuchaj, teraz już wszystko zrozumiałem. Od dawna wiedziałem, że Karolina mnie zdradza, a teraz wiem z kim. Nie zostawię tak tego tylko dlatego, że to twój syn. Albo każesz mu się odwalić od mojej żony, albo zrobię to po swojemu. Zrozumiałeś?
Uważa, że jego żona go zdradza. I idzie z tym do ojca tego typa, z którym ona go zdradza. To ma sens. I co, teraz jak przestanie go zdradzać, to już będzie git?
Nie sądziłem, że Stefan może być taki zazdrosny. Dedykacja Antka mogła zostać przez niego źle zinterpretowana, ale to oczywiste, że mój syn tylko się przyjaźni z Karoliną. Wystarczyło na nich popatrzeć.
No my jeszcze nie mieliśmy okazji na nich popatrzeć, jak są razem, bo przecież Antoni nie ma czasu. Antoni musi robić ważne sprawy. Nawet Elon Musk i Jeff Bezos mają czas na to, żeby wręczyć komuś książkę. Jeśli Antoni założy jakąś spółkę akcyjną, to ja inwestuję od razu, od razu. Najbardziej pracowity człowiek na świecie, on na pewno odniesie sukces, na pewno. W ogóle mi kogoś przypomina ten Antoni, jak tak widziałem tego aktora, tego, ta, znaczy tego gościa, to tak jakbym tego aktora gdzieś widział.
Jan postanowił dać ochłonąć sąsiadowi i nie drażnić go dyskusją na temat przyjaźni Antoniego z jego żoną. Tego samego dnia, jedząc podwieczorek w ogrodzie, Alicja i Jan słyszą kłótnię sąsiadów.
Ty ze mną wygrywasz? Przyjaciele do jasnej cholery. Nie jestem głupi. Wiem, że z nim sypia.
Co? Niech usłyszą, nie obchodzi mnie, że sąsiedzi słuchają. Niech wiedzą, jaką jesteś...
I musiał to tak krzyknąć, nie, nie obchodzi mnie, że usłyszą sąsiedzi. Halo, sąsiedzi, słyszycie, że głośniej mam być. Zaraz będę bił swoją żonę.
Dobrze, dobrze, no mam kochanka. To prawda, ale przynajmniej on chce mieć dziecko. Ała, przestań!
Jeszcze raz się z nim spotkasz, to zabiję, zrozumiano?
Nie, nie możemy pozwolić, żeby on ją bił.
No masz rację, pójdę tam.
Masz rację, no już pójdę tam. No dobra, no pójdę, no. Gościu tu mówi z taką obojętnością w głosie. No dobra, jak już, jak ją biję, no to już tam pójdę, nie? Tylko żeby mi mielone nie wystygły, nie? Bożenka, weź się zakryj czymś czy coś, to, to dobra, już idę. Going down South Park, gonna have myself a time.
Stefan odjechał na motocyklu. Karolina w samochód i za nim.
Czy tylko ja uważam, że ten człowiek jest dziwny? Co cię tak śmieszy w tym? A, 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 sąsiad bije żonę. A, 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 sąsiad bije żonę i potem odjeżdża na motorze. A ona za nim. No. Picasso, Telasso, Tarasso. Dobra, mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać to coś, ale to dlatego, że mam teraz elekcję i muszę, muszę kontrolować sytuację, okej? Tutaj mam elekcję, tutaj mam nagrywanie.
Wiesz, kosiarka nam padła. W trakcie roboty jestem. Je, jest Stefan?
Nie ma go.
Nie ma. A, pewnie w gabinecie, tak? To ja...
Nie, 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 wyjechał.
Wyjechał.
No do... Na Mazury do rodziny.
Aha. Ale nie, nie planował tego, nie? Ja z nim rozmawiałem przecież ostatnio.
Nie, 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 on długo ich nie widział i, i nie ma teraz dużo pracy, więc...
Słuchaj, wszystko jest w porządku?
No jest świetnie, za serio dziesięć na dziesięć, przecież słyszałeś wcześniej, kozak jest, mąż mnie bije za...
Możesz powiedzieć.
Nie, wszystko okej, ja po prostu mam problem z bezsennością.
A.
A, jeden problem to nie problem, pamiętajcie, złota zasada. Ja jak nie mogę zasnąć, to wtedy czytam Władcę Pierścieni. Bardzo lubię Władcę Pierścieni, akurat, ale akurat czytanie tej książki sprawia, że jakoś usypiam chwilę.
A słuchaj, jakbym się rozejrzał tam w, w garażu, mogłabyś mi, masz klucze otworzyć, nie?
Nie, nie, ja wiesz, ym, ja mam dużo papierkowej roboty, wiesz, i, i, i spotkanie przed sobą.
Aha. Nie no, jasne.
I właśnie dlatego sobie tutaj siedzę i nic nie robię, to chyba logiczne, nie? Mam dużo papierkowej roboty. Możesz już zawijać z mojej posesji tak właściwie, ty bakłażanie, kartoflanie.
Zdziwił mnie ten niezaplanowany urlop Stefana. Nie uwierzyłem, że zamknął gabinet i nie uprzedził o tym swoich klientów. To nie w jego stylu. Wolałbym się mylić, ale wszystko wskazywało na to, że prawdziwym powodem wyjazdu Stefana była kłótnia z Karoliną.
Nie no, co ty nie powiesz? Kto by się spodziewał? Sherlock Holmes, Sherlock Holmes jesteś. Tylko Sherlock Holmes by się domyślił coś takiego. Dlaczego on wyjechał?
Gdy Karolina wchodzi do domu, Jan postanawia poszukać kosiarkę w garażu sąsiadów.
I na aucie jest krew, nie mogę tego raczej pokazać. Sorki, w każdym razie chcę, żebyście wiedzieli, że jest krew na aucie, tak? Na tym zderzaku z przodu.
Co jest?
Damn! Te sekrety, te nowe sekrety sąsiadów są całkiem ciekawe. W sensie, no nie jest to tak ciekawe jak w poprzednich som- sekretach sąsiadów obrzucanie kupą samochodu. Tak, był taki odcinek. Albo, albo błotem to było, no ale tutaj też jest ciekawe, nie? Ale jest tak, morderstwo to jest poziom ciekawości, obrzucenie auta kupą to <laughs> zdecydowanie jest ciekawsze, nie? To uczucie, kiedy chcesz zostać aktorem w paradokumentach, a dostaniesz rolę Sherlocka Holmesa, nie? Big bra moment. Big bra moment. Wszyscy w komentarzach piszemy big bra moment. Duży stanik moment. <laughs> Kurde, jak jestem zabawny. Nienawidzę swojego życia. To jest wołanie o pomoc. Potrzebuję miliard dolarów, żeby kupić multiple, którą wysadzę diamentami.
Nie miałem pojęcia, dlaczego telefon Stefana był w bagażniku. Dzień wcześniej przecież Karolina wzięła samochód po ich kłótni, a te ślady krwi na zderzaku? Wolałem się mylić, ale wydawało mi się, że Karolina zrobiła coś okropnego.
Przejechała jeżyka, tak? Nienawidzę tego, że ludzie przejeżdżają jeżyki. Patrzcie, aż się popłakałem. Ja zawsze nawet jak jadę szybko i jest jeżyk, to hamuję, okej? Już wiele razy nawet miałem tak, że się zatrzymałem, bo widziałem jeżyka, a się potem okazało, że on jest już martwy. Smuteczek straszny. I serio się popłakałem, patrzcie. Ale tak naprawdę to nie był płacz, tylko ziewałem i... Ale ziewnąłem w idealnym momencie, żeby właśnie było, że płaczę, nie? Ja w ogóle jestem świetnym aktorem, jeśli chodzi o płakanie, bo ja umiem zrobić tak, że wyglądam, jakbym płakał, w sensie ziewnę se parę razy i... No i patrzcie, wyglądam teraz, jakbym płakał, nie? Gdybym miał nagrać jakieś przeprosiny na YouTube'a, typu, że nie wiem, okradłem swoich widzów, to proszę bardzo, idealny płacz. Tak jak w Stanach to jest popularne i bym zaczął to od... Ech, sorry guys.
Chwilę później Jan, zszokowany odkryciem z garażu Karoliny, postanawia o wszystkim porozmawiać ze swoją żoną.
Dlaczego mi o tym wcześniej nie powiedziałeś? Dlaczego nie powiedziałeś, że Stefan ma jakieś pretensje do Antka?
Nie wziąłem tego na poważnie. Poza tym nie chciałem, żebyś się martwiła bez powodu.
Bez powodu. Gościu mówił, że załatwi to po swojemu, czyli tak jakby, no brzmi jakby go miał pobić albo coś. No ja nie wiem.
Ale teraz, skoro Karolina przyznała się do romansu, mam pewne wątpliwości.
Chcesz powiedzieć, że Stefan jest zdradzany, a Karolina ma romans z naszym synem. No super.
No super, tak, tak. Ja też myślę, że tak właśnie jest. Każda logicznie myśląca, choć trochę logicznie myśląca osoba, myślę, że też tak uważa. Wskazuje na to dosłownie wszystko.
Wiem tylko to, że tak myśli Stefan. Jest o tym przekonany. I przez to ta noc mogła mieć tragiczny finał.
Jerzy Kumar. Aktorstwo tego gościa, czy tylko mi się wydaje, że on trochę przesadza, czy może nie, może się mylę. Ale trochę chyba przesadza. Overacting taki trochę.
Ta noc? Co tam się stało? Coś wiesz?
Ach, nie do końca. Ale martwi mnie, co jest w bagażniku.
Mam pomysł. Pójdziemy i sprawdzimy, co jest w bagażniku.
<laughs> Nie no, nikt by nie wpadł na ten pomysł. O, dobrze, Bożena, że ci o tym powiedziałem. Bo sam nigdy bym na to nie wpadł, żeby sprawdzić, co tam jest. Ty to jesteś jednak genialna, Bożena, naprawdę nie wiem, co byś bez ciebie zrobił w ogóle. Poklep się po plecach ode mnie, Bożena. Czemu ja tak ziewam, bo mi się chce... Nie wyspałem się, muszę się napić kawy. Ah. Teraz cały czas wygląda, jakbym płakał. Kupcie koszulkę na NoJokeWear, to już nie będę nigdy płakał. Pamiętajcie, że są mega przeceny, pamiętajcie?
Nic nie będzie, to przestaniesz opowiadać te niestworzone historie. Chodź.
Ale poczekaj, co ty, co ty chcesz zrobić?
No idziemy do Karoliny. Wszystko nam wyjaśni.
Oj tak, ty, no, ty to, Bożena, zaraz Nobla dostaniesz. Jesteś tak genialna, że to masakra po prostu. Jest jakaś szansa na to, że ona zabiła swojego chłopa i wpakowała do bagażnika. Serio chcesz się jej po prostu zapytać, hej, czy ten, czy ten chłop, nie? Znaczy, znaczy, czy masz swojego chłopa w bagażniku martwego? Ogólnie zapytanie się, co jest w tym zakrwawionym bagażniku, to nie jest dobry plan. Tak mi się wydaje.
Tylko proszę cię, nie zróbmy z siebie wariatów. Chodź, inspektorze gadżet.
Co? Jezu, czemu nie można przeklinać na YouTubie? Teraz mam taką ochotę potężną. Kto pisze te scenariusze? Inspektorze Gadżet? Co ty gadasz w ogóle? Kobiet?
Kilka minut później Alicja i Jan idą do sąsiadki, aby dowiedzieć się, co tak naprawdę stało się ze Stefanem. Kowalewscy obawiają się, jak na niedyskretne pytania zareaguje Karolina.
Wygląda, jakby już umyła samochód, a ciało wrzuciła do lodówki. A lodówkę do rzeki oczywiście. Jeszcze raz powiem, pamiętajcie, nadal jest potężna przecena na NoJokeWear kropka p l. I to taka potężna, że każdy może sobie koszuleczkę kupić. Dobra, oglądamy dalej.
Myłaś samochód?
No tak. Praca weterynarza nie należy do najczystszych.
O. Nie wiesz, widziałem tam rysy takie miałaś. Coś się stało?
A nie, nie, nic. To małe zderzenie tylko, ale wszystko w porządku.
A, a jaki to zwierz był?
Ale ja nie powiedziałam, że to był zwierz.
<laughs> No nie, no bo widziałem tam krew na zderzaku. No to chyba zwierz, czy co?
Nie interesuj się, gościu. Uderzyłam w wózek pod sklepem, w którym akurat było rozpakowane mięso. Brzmi sensownie? Tak, koniec historii.
No dobrze. To i tak zbyt trudne, żeby nikomu o tym nie powiedzieć. Chodźcie.
Tylko się nie zesrajcie, jakby mam w bagażniku trupa swojego męża mam. Więc jak nigdy trupa nie widzieliście, to lepiej uważajcie, nie? Jest grubo.
To Hektor. Pies Piotrowskiego, Filipa.
Nie, tylko nie piesek. No jakby Stefana to rozumiem, ale pieska. I to jeszcze Hektora, takie fajne imię miał. Znowu się popłakałem, a tak naprawdę ziewnąłem, bo jestem śpiący.
Wczoraj Stefan wyszedł z domu i zapomniał telefonu. Chciałam do go dogonić, wsiadłam do samochodu i byłam pod lasem, jak Hektor wybiegł mi pod koła i, i zginął na miejscu. No i spanikowałam, wsadziłam go do samochodu, a teraz nie wiem, co zrobić.
No to jest faktycznie słabe, ale bez przesady. Nie jest to koniec świata. To nie twoja wina tak naprawdę, że ci pies wybiegł na drogę, jakby to jest wina właściciela raczej, nie?
Bo się boję rozmowy z Piotrowskim.
Ja z nim pogadam, dobra? A potem pójdziemy tam razem i porozmawiamy, okej? Słuchaj, to nie twoja wina, jak ci pies wleciał pod koła. Powinien go pilnować.
Dziękuję. A tak przy okazji to zabiłam Stefana. Po prostu uznałem, że bardziej was zainteresuje piesek, nie?
Przykro mi z powodu straty Hektora, ale z dwojga złego cieszę się, że nie wydarzyło się coś straszniejszego. Jak mogłem uwierzyć, że Karolina zabiła Stefana?
Ja też uwierzyłem, trudno, czasem tak bywa i to jest moje motto życiowe, czasem tak bywa. Bo to pasuje do każdej sytuacji w życiu.
Nazajutrz rano Alicja jest w dobrym nastroju i idzie do sąsiadki, aby podarować jej przygotowane wcześniej konfitury.
Nie rozumiałam, dlaczego Karolina wyrzucała wszystkie zdjęcia. Czyżby chciała się pozbyć pamiątek po mężu?
A dlaczego miałaby się ich nie pozbywać? Zdradzała go, on sobie wyjechał. Po co miałby je trzymać? Po co miałaby je trzymać?
Może ona nie powiedziała nam prawdy.
A może jednak go rozjechała i przebrała za psa?
Jeszcze tego samego dnia Alicja, żeby się uspokoić, wzięła się za mycie okien w domu. Niespodziewanie dostrzega swojego syna Antoniego, który spotyka się z Karoliną. Alicja zaczyna podejrzewać, że sąsiadka nie jest w stosunku do niej szczera.
Żeby się zrelaksować, przyszła myć okna. Mhm, no, ja też chyba po tym odcinku będę musiał umyć okna. Okna mej duszy, czyli, czyli oczy, nie? Tak się mówi. Nie no, co ja gadam, w sumie świetne to jest, świetny ten odcinek jest.
Wstrząśnięta myślą, że jej syn może mieć romans z sąsiadką, Alicja postanawia do niego zadzwonić. Czy syn powie jej prawdę?
Antek? Co tam u ciebie?
A nic ciekawego, ruch. Gram w szachy z twoją sąsiadką i czytamy książki moje, bo jestem świetny, nie?
Gdzie jesteś?
Aha. Aha, w szkole, dobra. Dobrze, dobrze, dobrze. Pa.
No patrzcie, on nie jest w szkole, co za łobuz. Ale w takim razie dlaczego wcześniej nie mógł jej wręczyć książki, skoro ewidentnie ma czas?
Co się stało?
Antek nas okłamuje. Jest w tej chwili u Karoliny. A co najgorsze, powiedział, że jest w szkole i, i sprawdza klasówki.
I to cię tak zdenerwowało.
Mhm.
Antek nie musi nam o wszystkim mówić.
No nie musi, ale dlaczego nie powiedział, że jest u Karoliny?
Może dlatego, że nie chce nas później odwiedzić. Nie wiem, na pewno jest zajęty, a ty zatrzymałabyś go na kolację, więc wolał się nie ujawniać.
Dlaczego on wygląda, jakby zaglądał ci do duszy i widział wszystkie twoje najskrytsze pragnienia? Taki Lucyfer, on wie, on wie, czego ty pragniesz. On wie, że pragnę trzech tysięcy łapek w górę i wie, że ty pragniesz koszulki z nojoker kropka p l. That's facts, he's spitting facts, bruh.
Ty czytałeś tą dedykację, no co tam było dokładnie?
No tam było... Nie, <laughs> nie, nie, nie powiem ci. Wygłupiłem się już, myśląc, że Karolina zabiła Stefana. Dosyć. Więcej nie wtrącam się w sprawy innych. Antek jest dorosły, ma prawie trzydzieści lat. Robi co chce. To ja pozmywam.
Wiesz co, Bożena, tak mnie już wnerwiasz, uspokój się. Tak mnie wnerwiasz, że zaraz ci pozmywam naczynia.
Godzinę później Alicja po raz kolejny idzie do Karoliny. Kobieta chce za wszelką cenę przeczytać dedykację, którą jej syn wpisał w książce podarowanej sąsiadce.
Uwielbiam je, zwłaszcza te z rabarbarem.
Czemu jej tak zależy na tym, żeby się dowiedzieć? W sumie kogo to obchodzi? Oni są dorośli chyba, nie? No to niech robią co chcą.
Stawiłaś ostatnio zegarek, to pójdę po niego, przyniosę ci.
Mhm.
I podziękuj przy okazji Janowi, bo rozmowa z Piotrowskimi wcale nie była taka straszna, wiesz? Przeprosiłam ich za psa. Oczywiście, że byli smutni, ale potem zrozumieli, że, że to nie jest moja wina. Nie wiem, co bym zrobiła bez pomocy twojego męża.
Bez pomocy jej męża na pewno nie miałaby swojego aktualnego kochanka, więc...
<laughs> Co tam u Stefana?
A jest zadowolony, że może odwiedzić rodzinę.
Jakim cudem ona tego nie usłyszała i się tam nie spojrzała w jej stronę podczas schodzenia ze schodów? Ja na przykład tak nie ufam wszystkim ludziom, że jak kogoś zostawiam w pokoju obok siebie, to no strasznie się boję, czuję się tak, wiecie, na sekundę opuścić pokój, w którym ktoś jest, to sobie wyobrażam, że zaraz wybuchnie ten pokój cały. Oprócz oczywiście paru osób jakichś tam. Ale ja ogólnie, jest mało osób, którym ufam.
W Giżycku zawsze jest co robić, proszę. Na wakacje.
Dzięki. Wyglądało na to, że między Karoliną a Stefanem jest wszystko w porządku. Ale najważniejsze, że zdobyłam dedykację.
No, ja też się jaram, teraz się dowiemy tego, czego się dowiedzieliśmy już na początku odcinku, nie? <laughs> Jej!
Nazajutrz, późnym popołudniem, Antoni odwiedza rodziców. Nie wie jeszcze, że będzie musiał się
Nie wiem, nie wiem, czy, nie wiem czemu mnie to śmieszy, ale ona dała do góry nogami mu tą, tą, tą dedykację do góry nogami, <laughs> to tak rozwinęła, nie? Mnie takie rzeczy śmieszą na przykład, okej.
Wytłumaczyć ze swojej relacji z sąsiadką.
Twój ojciec i ja chcemy się dowiedzieć, czy masz romans z Karoliną.
Czemu mówisz, że wy chcecie? Przecież tylko ty chcesz, tylko tobie tak na tym zależy.
Prawdę mówiąc, to twoja matka chce.
<laughs> Obiecałem, że tego nie oglądałem wcześniej, ale wiedziałem, Jan ma wywalone w to.
Ale to nie twój interes. Wychodzę.
Antek! No.
Co jesteś taka zdziwiona? Myślałem, że nie będzie wnerwiona po tym, jak ukradłaś i przeczytałaś jakby dedykację do osoby, która, z którą, którą ma jakiś romans czy coś. A?
Dla Alicji koszmar jeszcze się nie skończył. Następnego dnia kobieta zauważa, że jej syn znowu idzie do Karoliny.
Jesus, dlaczego to jest dla niej takie piekło? Czy to serio w jakikolwiek sposób wpływa na jej życie? Czy to jest ta jedna z tych osób, która nienawidzi jakiejś sławnej osoby po tym, jak się zaczyna spotykać z jakąś inną sławną osobą, którą nie lubią? Albo przestaje się spotykać ze sławną osobą, którą lubią? Wiecie, o co mi chodzi, tak? Że się bardziej interesuje cudzym życiem niż swoim.
Oczywiście nie sądziłam, że Antek z dnia na dzień przestanie spotykać się z Karoliną. Ale nie nazajutrz po naszej kłótni. Skoro Antek stracił rozum, to ja jako matka musiałam zainterweniować.
Albo mogłaś po prostu mieć to głęboko w du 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 poważaniu. Czekaj, czekaj, czy ona właśnie się wkradła do domu tamtej kobiety? Bra. Czy ona chce ich nakryć na tym, jak się... się kochają? Serio? I to jeszcze nagry, nakryć w cudzym domu, w sensie w jej domu, do którego się wkradła? Ona jest jakaś obłąkana, ona jest creepem totalnym. I czemu, czemu ona by chciała oglądać swojego syna? Znaczy, nie, nie wiem, chyba, że nie chciałaby przyłapać swojego syna, jak się z nią...
O wszystko zadbać, nawet y, drzwi mają zabezpieczenia, żeby nie przytrzasnąć sobie palców. Brawo, bardzo dobry pomysł. Nie każdy o tym myśli. A tutaj będzie pokój zabaw. Chodź, zapraszamy do środka.
Dobra, ziom, jestem zdezorientowany bardzo w tym momencie. Napiszcie w swoich predykcjach, co myślicie, bo ja pierwszy raz chyba nie wiem naprawdę, o co tu chodzi. Pierwszy raz nie wiem, co się odwali, na serio.
Kobieto, ale ty jesteś creepem totalnym.
Nic z tego nie rozumiałam. Pokój dla dziecka? Przecież Stefan i Karolina nie mają dzieci. Przestraszyłam się. Może Karolina jest w ciąży z Antkiem? Nie, nic gorszego nie mogło się wydarzyć.
Ech, nienawidzę, jak ktoś tak mówi. Mógł właśnie przybiec do ciebie niedźwiedź, powalić cię swoją potężną łapą i zacząć cię zjadać na żywca, jak jeszcze żyjesz, w sensie. To by było gorsze, ale i tak nie najgorsze, są jeszcze gorsze rzeczy.
Alicja, no wszędzie cię szukałam. <laughs> Pani Lewandowska, ja przedstawiam pani moją starszą siostrę, która pomagała mi udekorować pokój. To jest pani Lewandowska, od niej zależy ostateczna decyzja. Kochanie, czy mógłbyś odprowadzić panią Lewandowską? Ja bym chciała zamienić słówko z siostrą.
Tak, tak. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Co się tutaj dzieje?
Co się tutaj dzieje? To, to, to nie jest tak, że ty się wkradasz do jej domu? Ja bym się totalnie zesrał, gdyby coś mi się takiego wydarzyło, że otwieram jakieś drzwi i tam nagle jakaś kobieta stoi.
Ja jestem bezpłodna. I od kilku lat chcę mieć dziecko, ale Stefan nie chce się zgodzić na adopcję i ja kilka miesięcy temu nie wytrzymałam.
I zabiłam Stefana za, właśnie dlatego. Nie no, nie, nie.
Powiedziałam o wszystkim Stefanowi, a on
Dlatego się pokłóciliście.
no wściekł się, tak.
Wiecie co? Głupio mi, bo ja myślałem, że ona ma taką dziwną szminkę, ale chyba po prostu ma takie usta. Przepraszam bardzo, przepraszam, jeśli to oglądasz, to wybacz mi. Szczęśliwego nowego roku, zdrowia, szczęścia, pomyślności. Nawzajem.
A co z twoim kochankiem?
Ale jakim kochankiem?
No jak to przyznałaś się Stefanowi? Jan wszystko słyszał. No.
To była podpucha. Ja myślałam, że, że Stefan nie będzie chciał mnie stracić i że, i że w końcu się zgodzi na adopcję.
I dlatego mu wkręciłaś, że go zdradzasz? To nie ma sensu totalnie. Hej, kochanie, wiem, wiem, że nie chcesz tego dziecka, ale zdradzam cię, także adoptujemy.
I kiedy mu wszystko powiedziałam, to on... No to on się wściekł i mnie zostawił. <laughs> No i zostałam sama z adopcją. I nie wiem, czy w to brnąć dalej.
Brnij, brnij, z adoptowanych dzieci powstaje James Bond potem. Tak jest, ja sam pewnie zaadoptuję dziecko i wyszkolę go na wojownika, który będzie kierował się zasadami życia szubidubi.
Moi sąsiedzi bardzo dużo dla mnie zrobili. Zachowali się jak prawdziwa rodzina, mimo tego, że popełniłam ogromny błąd. Nie mogę adoptować dziecka, poświadczając nieprawdę.
No i teraz znowu się pogubiłem, już nie wiem, co z jej ustami jest.
Postanowiłam zadzwonić do ośrodka adopcyjno-opiekuńczego i powiedzieć, że mąż mnie zostawił. Jeżeli nie zgodzą się przyznać mi dziecka, Będę próbowała jeszcze raz.
A jak się nie uda, to rozjadę ich autem i se wezmę, nie? Sobie, sobie wezmę.
Kilka miesięcy później Karolina rozwiodła się ze Stefanem. Ośrodek adopcyjny, po tym jak przedstawiła swoją prawdziwą sytuację, uznał, że jako logopeda Karolina jest w stanie zapewnić dziecku godziwy byt nawet bez męża. Dzisiaj wraz z przyjaciółmi świętuje pojawienie się w jej domu czteroletniej Patrycji. A wy, czy na pewno znacie swoich sąsiadów?
E, no taki nie, w sensie... E, niezbyt. Znam, ale nie rozmawiam z nimi. W ogóle bardzo fajny odcinek, w sensie mi się podobał. Zawsze tak mam z tymi paradoksami, że jak po jakimś czasie sobie nagram, to jest tak, no w sumie fajnie się nagrywało. I mam nadzieję, że tobie też się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i włącz wszystkie powiadomienia, to jest bardzo ważne. Nawet jak już subskrybujesz z dzwoneczkiem, to sprawdź, czy masz włączone wszystkie powiadomienia. Jeśli tu dotarłeś, to jest tylko dla tej elity, co tu dotarła, zostaw komentarz o treści Kabanos. Aaaa! Kabanos! Bruh. You want some kabanos? Kabanos. Kabanosy, parusy. Ta, uwielbiam robić zakończenia. Wtedy totalnie randomowe rzeczy mówię, bo już... To jest ta część, kiedy najmniej osób zostaje, więc mogę mówić totalnie randomowe rzeczy. Dziękuję za, dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Mikołaja, Ferdynanda, Aleksa, Tobiasza. Dobra, mówię jakieś randomowe imiona, tak naprawdę, ale pozdrawiam, e, pozdrawiam moje włosy, może się odezwą do mnie. E, to by było na tyle. Następne paradoksy w piątek, jeśli oczywiście wbijecie łapki w górę. Znaczy i tak będzie chyba w piątek, ale jeśli wbijecie łapki w górę, to będzie na stałe. I oprócz tego też oczywiście inne filmy, ale to wam jeszcze powiem. Więc cześć, cześć.